Takiego wyścigu jeszcze w Automaniaku nie było.
Co ty powiesz?
Trzy wypadki! Trzech mężczyzn!
Prorok.
<laughs> Tak się może to skończyć.
Nie, nie. Wyścigowy długi dystans. Chodzi o maksymalną ilość spalonego paliwa.
Jesteś
Znów mamy samochody zatankowane do pełna, pod korek.
pod korek.
I co robimy?
Upalamy!
Ile wejdzie? 30 kilometrów?
Można się wykazać przez 30 kilometrów.
Kilometrów.
No to pyrgamy się po torze w takim razie.
O Jezus, mamy tak zrobić 30 km, to będzie bardzo ciężkie. Dobra, sport jest włączony, wszystko jest włączone. Chyba tego ogrzewania fotela nie wytrzymam, bo już jest mega gorąco. A ciekawe, jak się po tarkach jeździ Priusem. Oj, nieprzyjemnie. Jeszcze raz. Jakby z karabinu strzelali.
Czy nastąpi wejście pod pachę? Jak on to robi?
O, Adam jest obok mnie. Nie, dobra.
Jak on to robi? Wchodzi! Wchodzi, ale teraz Patryk ma wewnętrzną. Co za wyścig! Co za dwie cudowne jednostki motoryzacyjne! Dobra, trochę spowolnię, bo się faktycznie pożygam.
Reakcja na gaz jest taka, że w tym trybie najbardziej sportowym, nawet jak robię wciskam pełen gaz, CVT powinna udawać te biegi, ale w rzeczywistości CVT w ogóle nie udaje teraz tych biegów, tylko robi cały czas.
Tak się właśnie jeździ z bezstopniową skrzynią biegów. W Renault to dla mnie nowość, ale w Toyocie to standard od lat.
Słyszycie ten dźwięk skrzyni biegów? Tak naprawdę silnika. Cały czas mamy wrażenie, że już powinniśmy wrzucić kolejny bieg, bo tak przecież jeździliśmy przez całe życie, a tutaj nie. Ten samochód po prostu wyje w nieskończoność. Jak skuter.
Jezus Maria, ta CVT chyba się zaczyna grzać. Mam Paczesia na linii. Jak to w długim dystansie, trzeba wyprzedzić.
Ale chyba nie wie, z kim zadarł. Z Priusem musztardowym.
Dawaj, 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 dawaj!
Po wewnętrznej też cię nie puszczę. O, o, o!
Tutaj mogłem zaatakować Paczesia, ale zaraz zaatakuję jeszcze.
No na prostej nie dojedzie, nie? Nie ma szans, gdzie?
No, biegi, zmieniajcie się!
Malutka kierownica sprawdza się nie tylko w mieście, ale tak jak widać, puszczę go. Ale tak jak widać też na torze.
Udało się wyprzedzić Paczesia. Teraz Pacześ musi spowolnić Kornackiego.
A, jeszcze wam nie powiedziałem jednej ważnej rzeczy. W moim Nissanie X-Trail przełączyłem się w tryb sport. Dlaczego? Bo jest. Czy widzę jakieś zmiany? Absolutnie nie. <laughs> O, wyżygam się.